Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w 39. odcinku programu FelgoZnawcy. Po raz kolejny zaglądamy do naszego sklepu i wyciągamy felgę, której nieco bliżej będziemy się przyglądać. Dziś propozycja mała, nietuzinkowa, ale za to z bardzo ciekawym wzorem. Japan Racing model JR14. Wydaje mi się, że ten wzór nie jest skierowany dla osób, które szukają komfortu, robią bardzo dużo kilometrów i jeżdżą na seryjnym zawieszeniu. Bardziej jest on dla użytkowników, którym świat tuningu nie jest obcy, gdzieś tam na co dzień robią własne projekty, szukają felgi budżetowej, która na pewno odmieni wygląd ich samochodu. Produkowana jest metodą grawitacyjną. Generalnie wzór ten dostępny jest od 15 do 18 cali. W prezentowanym kolorze, czyli Black Bronze Finish, dostępny jest w 15 i w 16 calach. Jak już zdążyliście pewnie zauważyć, felga nie posiada otworów, ponieważ są one nawiercane pod indywidualne zamówienie. Podajesz nam model, rogi, moc samochodu, a my oczywiście dobieramy odpowiednie parametry. 15 na 8, oczywiście bez rozstawu, kolor Black Bronze Finish, czyli wnętrze felgi w ciemnym macie, front polerowany, pokryty bezbarwnym lakierem dla zabezpieczenia. Oczywiście będę przy zakupie nakłaniał Was, aby położyć jeszcze dodatkową powłokę, co na pewno wydłuży żywotność takiego koła. A co do jakości wykonania, to zerknijcie sami. I efekt, którego tak wielu z Was poszukuje, czyli concave, a inaczej wklęsłość. No muszę powiedzieć, że jest ona tutaj naprawdę spora, a wynosi dokładnie 6,3 cm. Zerkamy do wnętrza na jej oznaczenia i mamy Made in Taiwan, certyfikaty Wheelie Via, Max Load 620 kg na felgę i parametry. Tutaj mamy 15 na 8. I jeszcze waga naszego maluszka, dość często o to pytacie.
15 na 8 waży 8,1 kg. Wszystkie pytania dotyczące tej bądź innej felgi z przyjemnością odpowiem w komentarzu pod filmem. A jeśli szukasz felg do swojego samochodu, skontaktuj się ze mną telefonicznie bądź poprzez formularz, który znajdziesz na stronie smrims.pl, a pomogę Ci dobrać odpowiednie parametry. I pamiętaj jeszcze o najważniejszym. Zalajkuj, subskrybuj i podziel się tym wideo ze znajomymi. Widzimy się w następną niedzielę. Trzymajcie się, cześć!